Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W pierwszy dzień tygodnia dwaj uczniowie Jezusa byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej o sześćdziesiąt stadiów od Jeruzalem. Rozmawiali oni o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były jakby przesłonięte, tak że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co tam się w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. Jak arcykapłani, nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A my się spodziewaliśmy, że on właśnie miał wyzwolić Izraela. Ale po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak to się stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas, były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczoro-, ku wieczorowi i dzień już się nachylił. Wszedł więc, aby zostać wraz z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb. Odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili między sobą, czyż serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie zabrali się i wrócili do Jeruzalem. Tam zastali zebranych jedenastu, a z nimi innych, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Tak jak jest jeden płomień tego paschału, który się rozdzielił na wiele płomyków, tak też jest jedno zmartwychwstanie i wiele zmartwychwstań. I te teksty, które czytamy, one pokazują nam różne miejsca, w których dokonuje się zmartwychwstanie. To dzisiejsze jest bardzo ciekawe, począwszy od tego, że nie za bardzo znamy tych uczniów. To nie jest tak, że to były jakieś ważne postaci, tak jak Piotr, Jan, czy bardzo bliskie kobiety Jezusowi. Tutaj dokonuje się zmartwychwstanie, które miałbym ochotę nazwać zmartwychwstaniem tekstów Starego Testamentu. Tych tekstów, które brzmiały już przez stulecia w taki coraz bardziej martwy sposób, jeśli chodzi o osobę Mesjasza. W każdym bądź razie na pewno nie wybrzmiały one dla współczesnych Jezusowi, dla uczonych w prawie i faryzeuszów. Nie wybrzmiały również dla Jego uczniów, gdy te teksty czytali w synagodze, gdy docierały do nich te słowa na różne sposoby. Oni ich nie umieli odnieść do Jezusa. Pod tym względem, że te teksty rodziły do spotkania z Mesjaszem, z Mesjaszem, który miał cierpieć, miał być niewinnym barankiem, miał być tym, który wziął na siebie grzech świata. Te teksty okazały się dla słuchaczy martwe. Nie z winy tekstów, ale z winy sposobu słuchania. I te właśnie teksty Jezus wskrzesza dla swoich uczniów i wskrzesza je również dla nas, pokazując nam, pokazując całemu Kościołowi, że jest w nich życie, że jest w nich słowo mające moc wskazywać w sposób żywy, bezpośredni, nawracający, otwierający na Jezusa. To nie jest tak, że się rozpoczął całkowicie nowy etap, a to, co stare, przeminęło. Jezus podkreśla, że we wszystkich pismach to, co się odnosiło do Niego. Z bólem możemy nieraz spotkać takich chrześcijan, którzy nie czytają Starego Testamentu, którzy pomijają teksty prorockie, nawet je lekceważą, nie umiejąc w nich dostrzec i nie chcąc w nich dostrzec życiodajnej prawdy. Dziś to spotkanie jest oczywiście wskrzeszeniem wiary tych dwóch uczniów, ale również wskrzeszeniem tych tekstów Starego Testamentu, które wskazywały na Jezusa.